Sami zostali razem w dzielnicy świętej siema
Nagle ktoś krzyknął
Ja.
Niemcy. No więc to poczuł i rzuciliśmy się tak, no cały dom się tak wszyscy rzuciliśmy się, chyba mieszkają na Bocheńcach. Rzuciliśmy się na strych. Na strychu przechowywano wtedy wosy. Rozstały się. I wszyscy rzuciliśmy się na strych. Jak się potem okazało, babcia była w ubikacji, my sami w stryjkach tam.
Bracia Polacy, drodzy patrioci,
No my z mamą i wszyscy przykryliśmy się ubikacji. Był ostry.
dziewiętnastego tysiąc trzeciego roku należy pamiętać czas
A to No i nie
Święta Paschy, ostatni żyjący Polacy, polscy Żydzi, zamknięci za murami getta, wygłodzeni i umordowani przez hitlerowskie Niemcy, w momencie ogłoszenia całkowitej likwidacji dzielnicy żydowskiej przez hitlerowskie wojsko dowodzone przez Jürgena Stropa, postanowili stawić zbrojny opór, stawić czoła w tej nierównej walce, rzucić choćby jeden granat, zastrzelić choćby jednego szwabskiego zbira i zginąć samemu, ale potem nie iść jak owca na
No i w pewnym momencie usłyszeliśmy, usłyszeliśmy tak, dwa strzały, ale najpierw usłyszeliśmy najpierw postrzał. A po jakimś czasie dwa ogień. Znaczy,
Często często miasta do
uczniak plac, skąd wywózka do Treblinki i tak naznaczona byłaby niechybną śmiercią, tyle tylko, że w komorach gazowych. Ich heroiczny zryw w tej nierównej walce był krokiem desperacji, w którym nie było złudzeń, iż walka ta zakończy się śmiercią.
Bardzo był duży ból też, pamiętam, że
Tak jak przed wiekami, gdzie w wąwozie pod Kafarnaum broniła się garstka Żydów pod wodzą Szymona Bar Kochby przed napierającymi legionami rzymskimi.
też tak kiedyś z ulicy przyniosło kawałek co, co prezentował. I tego konia na ulicy, rozbieranie tego mamy, dla mnie to było coś okropnego.
Tak i tu, w Warszawie, Żydzi dokonali tego czynu heroicznego.
Ale obok też ludzie i to tak rozmywało się też
Ale to powstanie w getcie warszawskim możliwe było dzięki pomocy polskich patriotów działających w podziemiu od początku drugiej wojny światowej, którzy mając kontakty z organizacjami żydowskimi i ich przywódcami jak Anielewicz czy Apfelbaum, nie tylko dostarczali broń do getta, ale i sami też weszli na teren dzielnicy żydowskiej i osobiście brali udział w powstaniu.
Lękowy. Zaczynał szukał coś takiej nie, nie odczuwania w ogóle niczego. Zamknięcia się. Nie, nie mogą sobie pozwolić widocznie na okazywanie czegoś.
Bojownicy getta nie dali się zaskoczyć wkraczającym oddziałom wojska niemieckiego, ponieważ byli uprzedzeni przez armię, Armię Krajową, przez Armię Krajowskie podziemie. Zasługującym na przypomnienie jest fakt uwieszenia na Placu Muranowskim flagi polskiej i żydowskiej, które nigdy nie zdobyte zostały przez Niemców. Żołnierze Armii Krajowej wraz z Żydowskim Związkiem Wojskowym i Żydowską Organizacją Bojową brali czynny udział w likwidowaniu niemieckich żołnierzy, ginąc wraz z żydowskimi bojownikami. Dla tych bohaterów nie liczyło się, czy jest to dzień świąteczny, czy jest się wyznania mojżeszowego, czy katolickiego. Dla nich jednym celem był wspólnie znienawidzony okupant naszego wspólnego kraju, w którym Żydzi zamieszkiwali od stuleci. To zapomniane braterstwo wspólnej walki było również widoczne w sierpniu tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku w Powstaniu Warszawskim, gdzie u boku polskiego żołnierza walczyli żydowscy powstańcy getta, którym udało się uciec i przeżyć po upadku powstania w getcie i jego likwidacji. Szanowni zebrani, nowi przyjaciele, dziękuję Wam za to dzisiejsze spotkanie, za oddanie hołdu bojownikom getta warszawskiego. Oby nigdy ta polska gościnna ziemia nie doznała takich nieszczęść, jakie miały miejsce podczas okupacji hitlerowskiej. Dziękuję serdecznie.
Stoimy pod pomnikiem bohaterów getta warszawskiego. Patrzymy wyciosane dłutem Ksawerego Dunikowskiego z dymu i płomieni marsowe twarze tych kilkuset, którzy wybrali walkę i śmierć bez nadziei na zwycięstwo, by uratować człowieczeństwo własne oraz godność i honor narodu. Którzy słabo uzbrojeni stanęli przeciw czołgom, działom ciężkiej broni maszynowej, miotaczom płomieni, nieraz tylko z butelką benzyny albo nawet z gołymi rękami. Walczyli na ulicach, w gruzach, piwnicach i kanałach. Niemieccy, łotewscy i ukraińscy ludobójcy nazywali ich w swych raportach podludźmi, a wspomagających ich Polaków bandytami.
Walczyli na ulicach, gruzach, piwnicach i kanałach mężczyźni i kobiety, chłopcy i dziewczęta. Zebraliśmy się, by złożyć hołd i odprawić modły za wszystkich walczących i poległych z Żydowskiej Organizacji Bojowej, Żydowskiego Związku Wojskowego, Młodzieżowej Organizacji Betar, a także tych z frontu antyfaszystowskiego. Nie dzielimy krwi przelanej według względów ideologicznych. Tylko żydowska organizacja bojowa jest znana w całym świecie. Poświęcono jej ogromną literaturę. Realizowano o niej filmy. Jej bohaterowie mają w Warszawie ulice i place swego imienia.
Było nas około sześćdziesięciu chłopców w tym buncie.
Niektórzy bojowcy Ż O P przeżyli wojnę,
Jakoś tak było, że potrafili pouczyć. Najgorsza sprawa to było ponieważ było obojgiem.
a kwestionują istnienie Żydowskiego Związku Wojskowego, a nawet potrafią nazywać jego członków faszystami.
To było pomieszczenie, gdzie były nasze tylko. I wtedy na dole oczywiście dosyć sprzątać.
Ale my pamiętamy, że stalinowscy nazywali tak również akowców.
Ponieważ były wieczory, bo na jedną turę nie mogło dzieci, to ja zawsze kombinowałem tak, żeby nie iść na pierwszą turę zaraz po obiedzie, trzeba tylko wieczorem, to zawsze takiej kobiet.
Ż O P powstał w grudniu czterdziestego drugiego roku w getcie. Żydowski Związek Wojskowy powstał w listopadzie trzydziestego dziewiątego roku, dwa lata wcześniej.
I często wydawało mi się pewne rzeczy ukryć, żona może na dole.
Utworzyli go oficerowie i podoficerowie Wojska Polskiego, którzy jeszcze niedawno bronili Warszawy, którzy po triumfalnej defiladzie wojsk niemieckich w Warszawie w obecności Hitlera i niemieckim wezwaniu do rejestracji nie ujawnili się, pozostali w konspiracji.
Wydawało mi się, że cały czas to jest właśnie miasto było było Warszawy, broniło, ci uciekali do Warszawy, uciekali z Warszawy, jedni uciekali do Pentagonu, Warszawa bombardowała i uciekali Niemcy.
W grudniu trzydziestego dziewiątego roku pierwszych trzydziestu dziewięciu złożyło przysięgę na ręce rabina i otrzymała od Polaków pierwszych dwadzieścia dziewięć pistoletów.
To wszystko był problem w tej czasach. Było tego getta, to szczęście musiało być bardzo dużo,
W powstaniu stanowili już wraz z prawicową organizacją młodzieżową Betar ponad połowę walczących w getcie. Byli od początku oficjalną częścią Polski podziemnej. Działali w ramach powstałej dziewiątego września organizacji bojowej Korpus Bezpieczeństwa podległej generałowi Władysławowi Sikorskiemu. Działały w niej żona i córka Sikorskiego. To one przewiozły raporty i dokumentację o hekatombie zbrodni dokonywanej przez Niemców na polskich Żydach i dzięki temu mógł on przedstawić je prezydentowi U S A Rooseveltowi i żądać szantażowych nalotów na centralne miasta niemieckie w obronie ginących Żydów polskich. Niestety bezskutecznie.
Jeżeli mówimy o tym, że Żydowski Związek Wojskowy powstał o dwa lata wcześniej niż Ż O P, to czynimy to nie dla licytacji, tylko dlatego, że ci zawodowcy wojskowi bardzo wcześnie rozpo- rozpoczęli systematyczne przygotowania do walki. W porozumieniu i współdziałaniu z przewodniczącym Judenratu Adamem Czerniakowem, z pomocą i współdziałaniem Polaków z Korpusu Bezpieczeństwa, w którym działało kierownictwo Akcji Pomocy Żydom pod dowództwem pułkownika Tarnawy Petrykowskiego, a po inkorporacji Korpusu Bezpieczeństwa do Armii Krajowej z chwilą jej powstania w ramach A K, gdzie działał pełnomocnik Armii Krajowej do spraw getta, kapitan później major Tadeusz Bednarczyk, pseudonim Bednarz, któremu jako pracownikowi magistratu podlegały batalion A K Straży Pożarnej, pseudonim Skała, dowodzony przez podpułkownika Michała Pogorzelskiego i batalion A K Śmieciarzy pod dowództwem Teodora Niewiadomskiego, które stanowiły jako służby tolerowane przez Niemców główne kanały przerzutu ludzi, broni i żywności. Tadeusz Bednarczyk posiadał stałą przepustkę do getta, w którym przebywał codziennie, dozbrajając, szkoląc i przekazując informacje żydowskim towarzyszom broni. Od początku Żydowski Związek Wojskowy organizował wojskowe struktury operacyjno-szkoleniową ze specjalnym naciskiem na walki uliczne. Działał dział informacyjno-wywiadowczy pod dowództwem oficera polskiej dwójki Kupermana Welkuperskiego, Zelwańskiego i Makowera.
A gdy ze szkoły wróciłem do domu, to mama siedziała kochała Ten moim zdaniem sposób
Dział techniczny zajmował się budową tuneli, umocnień, bunkrów, tak zwanych kominów i zapadni.
Nie będzie mamy Łażę do wielki bieli Była A po ciepłej posiłku do mamy
Dział ewakuacyjny, działający zgodnie z zarządzeniem delegata rządu na kraj, ratowa- o ratowaniu z getta ludzi nauki i twórczej inteligencji.
Moje w drogę dziecko. I uśmiech od mamy jak do
Kwatermistrzowski, magazyny broni, żywności, rusznikarnie, produkcja granatów, butelek zapalających, strzelnic podziemnych. Dział służby zdrowia i duszpasterstwo. Od początku były wykonywane wyroki na kolaborantach, zwłaszcza po zdemaskowaniu przez Tadeusza Bednarczyka, którego biuro na Lesznie dwanaście sąsiadowało z siedzibą agendy Gestapo Żagiew Abrama Gancwajcha, kapitana Sternfelda, Kona i Hellera przy Lesznie trzynaście.
W czasie powstania to Żydowski Związek Wojskowy wywiesił dwie flagi, żydowską i biało-czerwoną. O te flagi toczył się trzydniowy bój na placu Muranowskim. Ten akt na tyle podniósł ducha i bojowe morale walczących, że zaniepokojony Himmler osobiście wydawał katowi getta Sztropowi rozkazy bezzwłocznego ich zdobycia. Pochylmy głowy i sztandar, wymieniając przynajmniej nazwiska dowódców. Komendanta Dawida Apfelbauma, jego zastępcy Kalmę Mendelsona, doktora Józefa Niemirskiego-Celmajera, Leona Rodela, Szymona Białoskórnika, Henryka Faderbusza, Mojsze Wajstoka, rabina Feldszura, Blumbinsztoka pseudonim Rudy, doktora Dawida Wdowińskiego, Samuela Lufta, Natana Szulca, Eryka Złotogóry, Dawida Szulmana, Janka Pika, Eliasza Albersteina, doktora Ryszarda Walewskiego, braci Łopato. Za nich i za wszystkich bez względu na przynależność poległych za chwilę odprawimy kadisz. Ale jest z nami również ksiądz katolicki, bowiem złożymy również hołd tym wszystkim Polakom, którzy walczyli i oddali życie, idąc z pomocą żydowskim współobywatelom. A szczególnie długo ukrywany był fakt przedarcia się do getta i dwudniowej w nim walki świetnie uzbrojonych patroli Armii Krajowej. dwudziestego kwietnia pod wodzą Józefa Lejewskiego, który tracąc połowę swego dwudziestoosobowego stanu przecierał drogę następnym. I dwudziestego siódmego wszedł kapral Henryk Iwański z porucznikiem Władysławem Zajdlerem, pseudonim Żarski, z osiemnastoma ludźmi. Henryk Iwański poniósł szczególnie wielką ofiarę, stracił bowiem w tych walkach osiemnastoletniego syna i brata. Po dwóch dobach wycofano się tunelem, zabierając ze sobą rannych polskich i żydowskich żołnierzy. W tegorocznych obchodach pojawiły się nowe akcenty odsłaniające rąbki prawdy. Módlmy się dziś o to, by stanęła przed światem cała prawda o wszystkich bohaterach getta warszawskiego. To godna odprana, odprawa dana siewcom i spekulantom nienawiści.
Gmina Wyznaniowa Starozakonnych Rzeczpospolitej Polskiej, Społeczna Fundacja Pamięci Narodu Polskiego, Redakcja Myśli Polskiej, Ruch Ludowo-Narodowy, Komitet Upamiętnienia Ofiar Obozu Zagłady K L Warschau, Liga Polskich Rodzin, Oddział Warszawa-Ochota. Proszę teraz o odprawienie modlitwy.
Pan Żaber żadna telewizja była nie I krzyknął tak, coś krzyknął ten ten strażnik i Żabera ramiona, że zrobił straszny humor, zaczął przepychać i
Iskadal veiskadal shemai rabu bolmu devu krisu malchisu behain umehai uvai dal Israel beizman velugul vezmin koriv veimrem umein.
Stanął kolejarz koło mnie, więc tam po wagonie też przeładowało się, załadowało się, się
Ei shmai rabu meburach olajmu olajnu Izburach veishtabach veisnam veisnam veisnaise besai hadar veisroivim haloi shemai dekidishi baruchu leolmin kol bishu vesrisu dachnisu venachal moiso de amroimim beolmin veimroi umain.
Jakiś Ojciec nie dzieci. Przecież nawet na się w ten sposób głowę króciutką Ja tylko jaki mądrości ojca trzeba było, żeby powiedział znieść
Ei shlomo rabo min shenainu vehainu alainu val kol Israel veimrim umain.
znowu
Oise shalom v'oimrim, Oise shalom v'alainu val kol Israel veimrom.
I skoczył do tramwaju i na szczęście choć człowiek w gimnazjum to był
Amen.
Proszę kapelana Solidarności księdza Stanisława Małkowskiego.
a później tak no nie wiem. Bo jeszcze wtedy to jeszcze nie był. Ale już improwizowali się powiat to była i tak dalej, przedstawił No i rzeczywiście ludzie światem, robić takiej stołówki, tak
Boże, wejdź ku wspomożeniu memu, Panie, pospiesz ku ratunkowi memu, chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Chryste, nadziejo Zbawienia, życie i zmartwychwstanie. Do Ciebie, śmierci godziwie wznosimy serca i oczy. Wiesz, czym są lęki śmiertelne, znasz także grozę konania. Po cichu głowę skłoniwszy, oddałeś Ojcu swą duszę, wziąłeś na siebie z miłości boleść i smutek człowieczy, a wszystkich z Tobą cierpiących w ojcowskie składasz ramiona. Wisząc w do krzyża, ręce rozwarłeś szeroko, by konających w ręce do rany serca przygarnąć. Przezwyciężyłeś szatana, Tyś bramy nieba otworzył, więc teraz pociesz nas, Panie, i życiem obdarz po śmierci. Także i Ci pokłada nadzieję w Panu Bogu. On stworzył niebo i ziemię i morze, i we wszystkim, co w nich istnieje. On wiary zachowuje na wieki, uciśnionym sprawiedliwość wymierza, chlebem karmi głodnych, wypuszcza na wolność uwięzionych. Pan przywraca wzrok ociemniałym, Pan dźwiga poniżonych, Pan kocha sprawiedliwych, Pan strzeże przybyszów, ochrania sierotę i wdowę, bezwstępnych kieruje na bezdroża.
Ekipą, którą zabudowy użyli na wózek pasterową, było przekraczać progu naszego ówczesnego miejsca zamieszkania. To był dawny szpital Świętego Stefana, elektrownia oczywiście.
Pan króluje na wieki, Bóg w Syjonie przez pokolenia.
W tym okresie on był kościołem wypalonym przez dziewiątym roku.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków.
Niektóre pawilony mniej czy bardziej poszalały, niektóre bez dachu.
Amen. Będę chwalił Pana do końca mego życia.
Tam mieszkaliśmy chłopak i jakiś Agamemnon tego lubelskiego szpitala.
Jeżeli wierzymy, że Jezus istotnie umarł i zmartwychwstał, to również tych, którzy umarli w Jezusie, Bóg wraz z Nim wskrzesi.
No, ale przyszedł dzień, kiedy jednak polityka, której nie wolno było, wkroczyła na nasze podwórko.
Będę Cię wysławiał, Panie, bo przyjąłeś mnie do siebie, zamieniłeś mój płacz weselem, bo przyjąłeś mnie do siebie.
I znalazłam się w grupie dzieci złapanych w cieniu, z sortymentem,
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków.
które nie może trudno
Amen. Będę Cię wysławiał, Panie, bo przyjąłeś mnie do siebie.
Ale ja zaczęłam się wychowywać i moja babcia kazała mi skierowała mnie na swój schodek, bo mój wujek, brat mamy,
Ja jestem zmartwychwstanie i życie. Kto wierzy we mnie, choćby i umarł, żyć będzie.
był taternikiem, przyjmował i to był dom, więc myśmy się ukrywali pod
A każdy, kto żyje i wierzy we mnie, nie umrze na wieki.
w pobliżu komina w jednym z tych wypalonych gmachów.
Błogosławiony Pan Bóg Izraela, bo lud swój nawiedził i wyzwolił i zwrócił dla nas moc zbawczą z domu swego sługi Dawida, jak zapowiedział od dawna przez usta swoich świętych proroków, by nas wybawił od naszych nieprzyjaciół z ręki wszystkich, którzy nas nienawidzą, by naszym ojcom okazał miłosierdzie i wspomni na swe święte przymierze, na przysięgę, którą złożył ojcu naszemu Abrahamowi.
No, wydawało się, że to jest bezpieczne schronienie, ale ja z niego zeszłam w jednym skakaniu. Ale kiedy zaczęłam płakać rozpaczliwie, moja babcia na pewno wiedziała, że trochę ze mną znaleźć Kupiłam bez wątpliwości miasta. Zaczęła podpatrywać służących dyrektora i przypatać małą głowę.
Da nam przez moc nieprzyjaciół wyrwali, służyć mu będziemy bez trwogi, pobożności i sprawiedliwości wszelkiej po wszystkie dni nasze.
Na szczęście babcia wykierowała wtedy do Plemienka, dlatego musieli życzenia
Dziecię będziesz prorokiem Najwyższego, gdyż pójdziesz przed Panem przygotować mu drogi.
I ponieważ wujek pracował w tym szpitalu i przylegał do szaflaku, więc Zobaczył, że babcia jest
Jego ludowi dasz poznać zbawienie przed Jego Grzechów, a serdecznej litości naszego Boga, jako nas na wieki wysoka wschodzące słońce, bo oświecić tych, co w mroku cieniu śmierci mieszkają, aby nasze kroki skierować na drogę pokoju.
właśnie no to wyciągnął ją, ona została na pokoju,
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków.
no i wróciliśmy na swoje No i już wiadomo było, że skończyły się wszelkie usługi.
Ja jestem zmartwychwstanie i życie.
I miałam też nadzwyczajną higienikę, czasem pielęgniarkę.
Kto wierzy we mnie, choćby i umarł, żyć będzie.
I takie żyli opiekunowie, osoby
A każdy, kto żyje i wierzy we mnie, nie umrze na wieki. Pokornie błagajmy Boga, Ojca Wszechmogącego, który wskrzesił z martwych Jezusa Chrystusa i przywróci do życia nasze śmiertelne ciała, i wołajmy do Niego: obdarz nas życiem w Jezusie Chrystusie. Ojcze Święty, razem z Twoim Synem wysłałeś nas Ojca śmierci, zmartwychwstania, wzniesieniu do życia.
Powiedziałam, że naprawdę nie
Obdarz nas życiem w Jezusie Chrystusie. Spraw, abyśmy postępowali drogą nowego życia i nawet po śmierci mogli żyć z Chrystusem. Dobry Ojcze, Ty nam dałeś do spożywania chleb życia, który z nieba zstąpił. Spraw, abyśmy mieli w sobie życie wieczne i powstali z martwych w dniu ostatecznym. Obdarz nas życiem w Jezusie Chrystusie. Ojcze nasz, który jesteś w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom.
Nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw od złego.
I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci, niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
A światłość wiekuista niechaj im świeci, niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Nie pamiętam w ogóle, ani ojciec, ani tego okresu.
Amen. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
On odnalazł po prostu
Amen.
Proszę o pochylenie sztandaru i złożenie kwiatów.
każdy przymiarał, tylko wymyślałem
Bardzo dziękuję.
Uzdrowienie. Męża zaczęła, który służył kardynał
Dziękuję.
Już
A to się że słuchaj, to jest mój syn.
już Już spojrzał Zauważyła
Historyk
Języka
Przepraszam pana, czy, czy to można byłoby ten film uzyskać od pana? A gdyby pan mi jakoś namiary dał?
Sztuki do wyniku mieli ojciec.